Cześć kochani, ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie informacje znajdą Państwo pod tym filmikiem, do czego szczerze zachęcam. Jeśli zgadzacie się z tym, co mówię, to Wam pomaga, to zapraszam do subskrypcji kanału, polecenia go znajomym. Może chcielibyście coś usłyszeć na jakiś temat na tym kanale lub chcieli być ciągle ze mną, więc y, zapraszam do naciśnięcia lajka w górę, naciśnięcia dzwoneczka, więc wtedy będziecie mieli szybką informację, kiedy będzie następny film, który się ukaże. Staram się dotrzymywać tego słowa, że będą dwa razy w tygodniu. Kochani, a dzisiaj będziemy rozmawiać o pseudoempatii u narcyzów. Mówi się, że narcyzy nie mają empatii, takiej prawdziwej, emocjonalnej niestety nie mają, ale mają różnego rodzaju pochodne empatii, na przykład taką empatię, którą mają wyuczoną, potrzebną w odpowiednim mm, czasie, taką transakcyjną, warunkową, inaczej można powiedzieć, trochę jak y, w kontakcie. Włącz, wyłącz, włącza, jeśli jest ona potrzebna, bo chce coś uzyskać. Czasem jest taki odzysk opóźnionym zapłonem, więc jest miły przez jakiś czas, no bo później trzeba pociągnąć za sznurki i dostać zwrot za to i wyłącza, bo przecież on nie robi to z dobrego serca, czy ona. Kochani, więc już wiemy, że on kiedy potrzebuje ją włącza, udaje osobę empatyczną, ale dla nas ona jest taka jakby nieszczera i czujemy to, że to nam nie pomaga. Więc yy, zdarza się, że narcyz yy, wyraża taką empatię kognitywną, ale ona jest dla nas taka, mówi, ale my dosłownie no jakby, no co prawda słowa są wypowiadane, ale my nie czujemy, że ktoś nas rozumie. Czy nasz stan jest przez kogoś zrozumiany. Ona nie jest empatyczna w dalszym ciągu. My troszkę dostajemy pseudo zrozumienie. To jest tak, jakbyśmy słodzili sobie herbatę, a dostawali słodzik, bo przecież nie miód. Więc nie każdy lubi słodzik, nie do każdego to dociera, więc u nas słyszymy miłe słowa, wydaje się brzmienie ich, bo czasami jest również mimika, że niby ta empatia jest wypowiadana, ale to jest jakieś nieprawdziwe, dziwne dla nas. My nie czujemy tego wewnętrznie.
Jakiś nawet taki niepokój w nas to wywołuje. Kochani, ale jest również empatia wyrażana przez narcyzów jako makroempatia. Już tłumaczę, co to jest. Makroempatia to jest wyrażana wobec jakiejś mm, grupy ludzi, który, wobec których narcyz jest zdystansowany i że może tam z kilkoma osobami czasami personalnie face to face się spotyka, ale to są zawsze ogólnikowe rozmowy i często mogą nawet prowadzić do jakichś takich debat o wojnach, o tym, że ktoś jest pokrzywdzony, ale nigdy narcyz nie zna tych osób tak bardzo dokładnie. To zawsze funkcjonuje w grupie. I on wydaje się, że ma empatię, ale tego nie można spersonalizować do osób, bo gdy on nie ma tej empatii wobec pojedynczej osoby, na przykład z którą żyje, ale na forum będzie wyrażał się i jakby czuł skruchę wobec innych osób, że jest im ciężko, nawet im współczuł na forum, no bo przecież tak trzeba. On dba o dalej o swój wizerunek, on pokazuje światu, że on jest empatyczną osobą, że on się martwi o lud tam z trzeciego świata lub tam, gdzie jest wojna, ale przecież no, nie przeznaczy żadnych pieniędzy, nic nie zrobi, ale żeby forum wiedziało, że to jest człowiek, który chce pomóc, że to jest człowiek, który ma dobre serce i on współczuje, nawet y, często potrafi mm, przemawiać w ten sposób, że, po, że niektórzy myślą sobie, o kurczę, to jest naprawdę holistyczna osoba, to jest osoba, która umie się podzielić. No, umie się, przez słowa umie, na forum do wielkiej grupy ludzi. Czasami mm, wydaje się, że ta osoba też jest dla forum pomocna, bo jak y, narcyz się mu to zwyczajnie opłaca, bo nie widzi to jedna osoba, to widzi dziesięć, może czasem więcej. Więc jeśli tam macie jakieś grupy, skupisku ludzi, to zobaczcie, kto jest osobą popularną, a jak się odnosi do pojedynczej osoby, która tak naprawdę nie może nic mu dać, nic mu wnieść, to nawet ją nie zauważy. Kochani, więc ta wspólnota jest dla niego bardzo ważna, bo tam będzie więcej oklasków. I tutaj znowu ci powlecznicy się pojawią, o których <laughs> dwa filmiki, trzy temu wspominałam, ale na YouTubie to się wymieszuje, więc mówiłam już o tych powlecznikach, o tych przyklaskiwaczach takich, że zawsze kiedy ten narcyz powie jakieś zdanie, czy wyrazi jakąś swoją gest, to zaraz ci powlecznicy klaszczą, nie? Zaraz lajkują, jeśli to jest jakaś grupa na jakimś komunikatorze. Także, kochani, yy, często narcyz moralizuje, tak, yy, bo musi tutaj jakby nakarmić znowu to swoje, o czym cały czas jest mowa, to swoje jeściestwo. On musi regulować swoje emocje poprzez innych ludzi. Więc taki jakby tutaj hołd od grupy to mu da naprawdę na długo, takie paliwo na długo mu y, da takie poczucie tego, że no kurczę, to nie jedna osoba mnie wielbi, to wielbi mnie dużo, no a z tą osobą, którą żyję, która jest jego najbliższą osobą, to po prostu podepczę. Kochani, stres i rozczarowanie powoduje, że często nawet w tych makro pseudonarcystycznych zachowaniach to może zniknąć. Ale wtedy narcyz najczęściej się grupie tego nie pokaże. On wyżyje się na pojedynczej osobie. A jeśli to będzie osoba z grupy, to taka osoba, z której będzie można to jakoś zatuszować. Będzie można ją zepchać do nie, nieszczerej, źle jej życzącej, że ona zawsze coś ma, coś się jej nie podoba, zawsze coś jest złego na rzeczy. Także on znajdzie upust swojej złości i z tego, co mu nie wychodzi, ale na pojedynczej osobie. Nigdy nie zrobi tego w grupie, bo to jest dla niego za bardzo cenny nabytek. Kochani, makroempatia oraz ta pseudoempatia to jest bardzo ciężki, ciężki temat i trudno jest wyplemić to, dlatego że to jest społecznie akceptowalne. Wiele grup lubi właśnie te osoby, które dają jakby upust życzliwości, żeby wszyscy widzieli. Oni zazwyczaj prowadzą takie życie, żeby pokazać światu. One nawet zwykły dzień wszędzie wrzucają i to nie, nie wystarczy na swojej jednej grupie, czy na, tylko na... Oni zrobią to wszędzie, gdzie jest to możliwe. Bo oni nie żyją dla siebie, tylko żyją po to, żeby ich inni wielbili. Kochani, więc takie osoby są mega niebezpieczne. Nie dajmy się zwieść tym, że ktoś mm, tą pseudoempatią nas zwiedzie, że na przykład się zmienił lub naprawdę to my go tak nie znaliśmy i powoduje, że przez te gesty ogółu złapiemy się ponownie na to, na relację z narcyzem, czy wejście w jakieś um, zachowania bliższe. Kochani, to się nie opłaca, nie dajmy się zmylić. Najczęściej taka osoba chce czasem mm, wyżyć się, czy, nam, czy pokazać nam, że jest lepsza, pomimo jakichś tam zachowań z naszej strony, które pokazały jego narcystyczną czy jej stronę.
Kochani, zawsze nas wypchają. Wypchają nas z tej grupy, e, będą koło nas przechodzić tak, żebyśmy, nawet jak my będziemy uczestniczyli w tej danej grupie, to one będą przechodzić koło nas tak, żeby nas zabolało. A jeśli nas to zaboli, no narcyz w ogóle nie powinien nas boleć, powinniśmy sobie dać z tym radę. Niech on sobie żyje, będzie influencerem na swojej grupie. Jeśli mu to odpowiada, jeśli ludzie się na to łapią, no to tak jakby ich sprawa. W poprzednim filmiku mówiłam właśnie o tej autentyczności. Autentyczność jest mega ważna. Ja wiem, że to może spowodować wykluczenie z wielu grup, ale czy my chcemy być w takich grupach, gdzie trzy cztery osoby wiodą prym i właśnie takie grupy, które tak nie wchodzą w żadne kolera-, korelacje z pojedynczymi osobami, bo im się to nie opłaca. Wejdą w taką korelację, w której pokażę, że można innych ściągnąć i pokazać, o jak ja się świetnie bawię. Ale to może była godzina dwie i raz na ruski rok. Kochani, więc nie dajmy się tą empatią, pseudoempatią zwieść narcyzowi. To jest zawsze określone czymś, że coś za coś. A jeśli ktoś chce empatię sprzedawać w makro, y, organizacjach, to już jest jego sprawa. Wiele osób pomaga na forum i musi się tym pochwalić, a nie, po-, nie pomoże pojedynczej osobie czy po-, pojedynczej organizacji, żeby nie było krzyku. Także kochani, pseudoempatia nie jest niczym dobrym, makroempatia po to, żeby dostać oklaski, również niczym dobrym. Także dziękuję za poświęcony czas i wszystkiego dobrego.